Tysięcy eksponatów, ponad osiemdziesiąt zabytkowych budynków. Dzięki funduszom europejskim Park Etnograficzny w Tokarni rozkwita. Po trzech latach od otrzymania unijnych pieniędzy Muzeum Wsi Kieleckiej staje do walki o nagrodę w konkursie Polska Pięknieje – siedem cudów Funduszy Europejskich. Na koniec tych informacji Milena Zapała pokaże Państwu, dlaczego tę nagrodę muzeum powinno otrzymać.
Parterowy, z salonem i sienią, rekonstrukcja osiemnastowiecznego dworu rodziny Reklewskich z Mirogonowic to jeden z ponad osiemdziesięciu zabytkowych obiektów Parku Etnograficznego w Tokarni.
Malarstwo pejzażowe, krajobrazowe.
W pięciu pomieszczeniach zamontowano tu około stu polichromii. Zajmują ponad sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Prace nad rekonstrukcją trwały pół roku.
Niektóre elementy tych polichromii były nieczytelne. Dlatego musiałyby, badania musiałyby zostać poparte badaniami archiwalnymi, oczywiście ikonograficznymi.
W okresie międzywojennym dwór zaliczono do zabytków i wpisano na listę cudów Polski. Dziś o miano siódmego cudu funduszy europejskich walczy Muzeum Wsi Kieleckiej. W konkursie Polska Pięknieje startuje w kategorii obiekt turystyczny. Pracownicy muzeum chcą udowodnić, że dobrze wykorzystali fundusze europejskie, a mowa o ponad siedemnastu milionach złotych.
To wszystko dało, dodało nam skrzydeł do tego, żebyśmy mogli dalej się rozwijać, dalej tworzyć. No i liczymy na to, że ten właśnie fakt zostanie doceniony przez kapitułę.
Zmiany w skansenie docenili już turyści. W dwa tysiące piątym roku park etnograficzny odwiedziło ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy osób. Rok temu ponad osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Dzięki finansowemu wsparciu park wzbogacił się o ponad czterdzieści zabytków.
Było błogosławieństwem dla tego projektu i dla tych obiektów, które były kupione przez Muzeum Wsi Kieleckiej w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, schowane, zdemontowane, <clears throat> schowane pod wiatami, czekały na swoją szansę.
Remontu doczekał się też najstarszy zabytek parku, młyn wodny z tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku z Parszowa. Niemal w całości zniszczony, wykupiony przez muzeum w latach osiemdziesiątych. Zachował się między innymi oryginalny kamień i drewno.
Ma niezwykle ciekawą architekturę, jeżeli chodzi o bryłę. Jest to mały kameralny młyn, który miał dwa złożenia kamieni. Będziecie Państwo mogli zobaczyć elementy wyposażenia zachowane do dnia dzisiejszego, więc na, pe- na pewno będą y, urządzenia do czyszczenia ziarna.
W tym tygodniu okaże się, czy Park Etnograficzny w Tokarni przejdzie do kolejnego etapu konkursu organizowanego przez Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju. Zwycięzcę poznamy na przełomie maja i czerwca. Milena Zapała, informacja.